Szanowni Państwo, kochani moi, po pierwsze dzień dobry. Tak jak pozdrawia Święty Ojciec z Watykanu. Ja mówię po polsku dzień dobry, on po watykańsku mówi, po swojemu, ale ja mówię po polsku, żeby każdy rozumiał, kochani moi. Po pierwsze chcę przesłać serdecznie bardzo pozdrowienia dla moich serdecznych wielbicieli z zawodu kominiarskiego z Wałbrzycha i dla całego Wałbrzycha, narodowości polskiej i jak w Wałbrzychu Polonii. I zapraszam serdecznie do Wałbrzycha. Szykuję się wyjazd do Wałbrzycha i spotkanie z nimi, z panem Janem i z panem Pawłem. I odwiedzili mnie niedawno oni. Szanowni Państwo, kochani moi, ja im z całego serca dziękuję za odwiedziny, za wszystko. I zapraszam resztę ludzi, żeby mnie odwiedzali, póki jeszcze Pan Bóg da mnie siłę i moc do życia daje. Z całego serca zapraszam. Dziękuję bardzo.